Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. W zeszłym tygodniu nie nagrywałem, bo mnie po prostu nie było, więc nie miałem jak. Tu już zaczyna być widać pewne różnice. Tak na wstępie Wam powiem, że BioCanna widać, że ma więcej owoców, ale są one mniejsze. Jeżeli chodzi o wodę, samą wodę, widać, że krzak jest zdecydowanie mniejszy. Jeszcze nie zawiązał tyle owoców, a jak zawiązał, to są zdecydowanie mniejsze. A tutaj już widać, o, że wychodzą braki. Zaczyna brakować już wszystko to, co mogło, praktycznie z ziemi wyciągnęło. Także tutaj jest ta różnica. A jeżeli chodzi o producenta X, jak widać, owoce są. Jest ich mniej, ale są one zdecydowanie większe niż u reszty. No ale teraz przechodzimy do kolejnego nawożenia i podlewania. Preparat mineralny plus biologiczny stymulator kwitnienia. Tu oczywiście będzie sama woda. A tu mamy BioFlores, Bio Boost i BioRhizotonic. Także bierzemy się za mieszanie. Oczywiście, jak zawsze, żeby pokazać Wam, że woda ma te same parametry. 0,42 EC samej wody. Ale dzisiaj zrobimy troszeczkę inaczej, na odwrót. Najpierw podamy ten stymulator pół mililitra, bo on mocno podbija EC. Ok, mamy pół mililitra. I teraz do tego 1,7 będę już sobie regulował tym sypkim. Zobaczcie, już mam 0,7. Czyli musimy troszkę, nie chcę za dużo. Tak, wymieszamy. Powiem Wam, że ta lampa z tego Hortiwana, ona ma 200 watów, ale robi naprawdę dobrą robotę. Krzaki pięknie idą. Jestem zadowolony, ale o tym Wam jeszcze powiem pod koniec filmu. Co my tu mamy? 1,0, czyli jeszcze możemy.
No niestety trochę to trwa, ale chcę, żeby było idealnie tak jak producent poleca. Tak jak wspominałem już, tutaj producent w ogóle nic nie pisze o regulowaniu pH. 1,63, 4, 5, 6. O, mamy 1,7. Czyli dokładnie tak jak producent zaleca. Tak więc teraz podlewamy powoli pół litra, żeby się to wchłaniało. No niestety będzie się trochę długo się wchłania, z tego względu, że ziemia jest troszeczkę przesuszona, to jest jedna sprawa. A druga sprawa, że korzenie już mocno wypełniły doniczkę. Jest ona mocno taka zbita. O, taka jedna rzecz tutaj wyskoczyła. Mam nadzieję, że to będzie widać, zobaczcie. Gdzie wyskoczyła edema na tym mineralnym, a na pozostałych tej edemy nigdzie nie widzę. Także tutaj też ciekawa sprawa, bo są w dokładnie tych samych warunkach i tak samo podlewane. A edema wyskoczyła tylko na tym producencie, gdzie dajemy minerał. O, już zaczyna się fajnie wchłaniać. Ale krzak wygląda bardzo ładnie. Tak akurat nie jestem w żaden sposób zaskoczony. Tutaj też się chowają owoce w tych głębszych warstwach. Dobra, myślę, że już to mogę wszystko tu wlać. Dobra. No i teraz przechodzimy na samą wodę. Tak jak pokazywałem, tutaj już wychodzą zażółcenia i pojawiają się też niedobory w liściach. Wiem, że to ciężko Wam jest zauważyć przy tym świetle, ale to jest odmiana ciemna, ciemnobarwna, ale na tym liściu, który Wam przed chwilą pokazywałem, było to doskonale widać. O, tu go mam. Zobaczcie, jak już wyciąga z liści, żeby szło do owoców wszystko. Dobra, ale przygotowujemy wodę. Dobra, parametry wody.
0,42, 0,43. Jakieś tam lekkie zanieczyszczenie zostało po mieszaniu minerału, no ale to nie robi żadnej różnicy. Sorki, wyłączyło mi nagrywanie, nie wiem dlaczego, może dlatego, że w 4K nagrywam i tylko do 6 minut, a nie zauważyłem. Wlałem już połowę, wlewam dalej. Można oczywiście na samej wodzie uprawiać, ale jak widać, że tutaj widać ten efekt nawożenia i to zdecydowanie. Woda akurat tutaj kranówka T04C ma w sobie sporo tego wapnia i magnezu i innych tam minerałów, które są potrzebne. A gdyby to była sama deszczówka, no to myślę, że efekt byłby zdecydowanie słabszy. Dobra, ale już nie przeciągając, bo ten film będzie miał zaraz 15 minut, przechodzimy do BioCanny. Tutaj parametry wody, jakie nam pokazuje. 0,43, czyli dokładnie tak samo. Bez żadnych oszustw, nic tam nie dodaję więcej. I lecimy. Dajemy tak 2 ml Floresa, mililitry. Płuczemy, mieszamy. O, nawet nam kwiatek tu wpadł. Go wyciągniemy. Damy 1 ml boosta. Pamiętajcie, to są proporcje na pół litra. Damy pół mililitra BioRhizotonika, tak żeby wspomóc trochę te korzenie. Wszystko odmieszam. Nie mierzę EC, bo nie ma to najmniejszego sensu, już Wam o tym też mówiłem w poprzednich filmach. No i będziemy podlewać. Tak jak już mówiłem, tutaj te owoce są mniejsze, ale jest ich zdecydowanie więcej. Będziemy sprawdzali na koniec ilość, jaka była też owoców, jaka ich była całkowita waga. No i podzielimy sobie to, jaka była średnia waga, wielkość owoców przy danym nawożeniu. Ja wiem, że to nie jest jakaś tam wyrocznia, ale zawsze to pokazuje jakiś tam ten efekt i każdy będzie mógł sobie wyciągnąć swoje wnioski, bo ja zostawię Was po prostu z otwartymi wnioskami, które sobie sami wyciągniecie później na koniec. Myślę, że to potrwa jeszcze z 2-3 tygodnie i będziemy mieli końcówkę uprawy. To już widać Że niektóre owoce zaczynają dojrzewać. Ten już wygląda na dojrzały, bo one mają mieć taki kolor. Tutaj też już zaczyna się wybarwiać. Ładna, ładna odmiana. A jaka, to Wam powiem na sam koniec całego testu. Dobra, wlałem. Pamiętajcie też o bardzo ważnej rzeczy, jeżeli wycieka spodem, to należy się tego później pozbyć, żeby roślina tego sobie z powrotem nie zaciągnęła. No to znaczy, że jest już nadmiar podlewania. Lampa Horti One aktualnie jest chyba na 70%, 200 watowa i bardzo fajnie sobie radzi. Następne testy będą już z innymi roślinami, nie z paprykami, tylko inne rośliny, także będziemy sprawdzać ją dalej. Tu już doniczka ciężka, tu doniczka ciężka, tu też. Także pokażę Wam jeszcze w ten sposób, jak to wygląda i z tej perspektywy, żebyście mogli wyciągnąć swoje wnioski. Także za tydzień kolejny film. Polecam zostawić łapkę w górę. Dla tych, którzy są nowi, przycisk subskrybuj, dostaniecie informacje o nowych filmach. A tymczasem się z Wami żegnam i zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków.